Osoby, które na przykład myślą, że być może chciałyby uczyć się języka obcego, ale tak naprawdę na pewno nie, mo- nie dadzą rady, są już za starzy, to już nie ta głowa, takie po prostu myśli się kotują w głowie, że to już nie ta pamięć yy, i po prostu nie te zdolności i w ogóle. Nie, tak nie można myśleć. Kto sobie tak wpaja do głowy takie przekonania, to, to powinien pozostać w Polsce, tak? I nie wyjeżdżać na emigrację. Musimy pamiętać, że nowy kraj to są nowe możliwości, nowa kultura, nowi ludzie i nowy język. I czy masz dwadzieścia, czy trzydzieści, czy pięćdziesiąt lat, to możesz podjąć naukę języka obcego. A raczej musisz, tak? Powinieneś, bo polski to za mało. Oczywiście o języku będzie jeszcze, jeszcze więcej w tym podcaście, ale akurat nie w tym odcinku. To był punkt siódmy, czyli jeśli uważasz, że to, co polskie jest najlepsze, tylko język polski, żaden inny, to, to zostań w Polsce. Punkt ósmy. Punkt ósmy nie jest tutaj absolutnym negowaniem osób, które są osobami zamkniętymi w sobie, introwertykami, którzy lubią przebywać sami ze sobą i w swojej własnej samotności, z własnego wyboru. Absolutnie nie, ale mam na myśli tutaj, mam na myśli tutaj takie coś jak bycie na emigracji w samotności, kiedy jest się naprawdę, być może właśnie tutaj cecha charakteru taka jak introwertyk, jest bardzo trudne, ponieważ emigracja jest trudną drogą, trudną drogą też psychiczną. O ile jeszcze masz kogoś w nowym miejscu, w miejscu tej docelowej emigracji, kto ci pomoże, komu oczywiście ufasz, to to jest super, ale jeżeli nie masz nikogo, nie jesteś otwarty, żeby kogoś poznawać, żeby mógł ktoś wyciągnąć do ciebie rękę lub ty do niego, to naprawdę może być ciężko. Ponieważ to są wielkie zmiany, tak? Emigracja to jest droga mm, dla silnych psychicznie jednostek. I serio tak uważam, ponieważ można powiedzieć, że to jest taka bajka, w której są zamki, księżniczki, ale też smoki i czarownice, więc należy uważać. Punkt dziewiąty. Punkt dziewiąty dotyczy już emigracji nie w pojedynkę, ale rodzinnej emigracji, kiedy już masz dzieci. Tutaj rozpatrujemy już nie ciebie w pojedynkę jako jednostkę, ale tutaj rodzinę, członków rodziny, z którymi musisz opuścić Polskę. Więc kiedy twoje dziecko na przykład tutaj jest samotnikiem, myślisz, możesz analizować to w ten sposób, jeśli twoje dziecko jest samotnikiem lub również ma problemy zdrowotne, czy tam problemy w nauce, problemy społeczne. Znam przypadki, gdzie pewne obserwowane mamy na Instagramie opisywały, że wyjechały do innego kraju i tą decyzję podjęły właśnie z uwagi na to, że na przykład dziecko było chore i w tamtym kraju mogły uzyskać, mogli uzyskać większą pomoc. Oczywiście nie wątpię, że są takie miejsca i kraje, ale sama na co dzień pracuję w szkole i spotykam uczniów z różnymi problemami. Gdy mowa tutaj o nauce nowego języka, to naprawdę jest bardzo trudno pracować z takim uczniem, pomóc takiemu uczniowi lub też pomóc na przykład jakaś udzielić pomocy na przykład psychologa, udzielić mu wystarczającej pomocy właśnie z uwagi na trudności językowe. Jeśli jesteś natomiast silnym rodzicem, który planuje skupić się na początku na pomocy dziecku lub dzieciom w odnalezieniu się, tak, w nowej szkole, w okiełznaniu języka troszeczkę i wkroczeniu w jakiś nowy system edukacji, kulturę, to myślę, że sobie poradzisz. Jeśli chcesz natomiast szybko rozpocząć pracę, wkręcić się w wir pracy, kasy, to pamiętaj, że jeśli tutaj rozpatrujemy rodzinę, to twoim dzieciom będzie trudno zaadoptować się do nowego otoczenia, bo one też będą potrzebować twojego wsparcia. Są dzieci oczywiście, które same sobie radzą, ale czasami bywa trudniej. Ty sam jako rodzic tutaj znasz swoje dziecko i wiesz, jakie ono jest. Czy jest otwarte na nowości, czy jest pełne pozytywnego myślenia, bo to jest podstawa. Jeśli takie jest, wyjeżdżaj. Jeśli natomiast nie, to albo przygotuj się odpowiednio, w dalszych częściach podcastu będzie na ten temat mowa, przygotuj się odpowiednio na to, przygotuj swoją rodzinę, zanim zdecydujesz się wyjechać. Wspomniałam tutaj również o problemach zdrowotnych, ponieważ uważam, że nie od razu się wejdzie w system jakichś darmowych, darmowego leczenia i tak dalej, i tak dalej. Często jakieś różnica lekarstw i tak dalej, więc też oczywiście istnieje, więc tutaj myślę sobie, że musisz, słuchaczu, pomyśleć na ten temat, czyli jaką masz rodzinę, jakie masz dzieci, czy są otwarte na zmiany, czy są pozytywne. Oczywiście ty możesz nad tym pracować, żeby one takie się stały, ale ten punkt myślę, że jest dość, dość istotny.
I ostatni punkt. To jest punkt dziesiąty. To jest taki punkt, hmm, który zakończy to moje, te moje rozważania. Kiedy budzisz się, moim zdaniem, prawie każdego dnia, nie wiem, patrzysz w okno, widzisz słońce, czy to śnieg, czy deszcz, polski oczywiście śnieg i deszcz, morze i tak dalej, góry, parzysz kawę i twierdzisz stanowczo w rozmowie sam z sobą, że cholera, no jestem szczęśliwy, no wszystko jest spoko, coś tam można zmienić, ale jednak jest spoko. To zatrzymaj to szczęście. Hmm, doceniaj to, co masz, doceniaj dom, ludzi wokół siebie i doceniaj swoją ojczyznę. A nowe kraje poznawaj dzięki wspaniałym podróżom. Tymi słowami kończę dzisiejszy pierwszy odcinek podcastu Emigracja bez ściemy i już dziś zapraszam Cię na dalsze jego odcinki, a również zapraszam Cię do komentowania tego odcinka. Dziękuję Ci serdecznie za poświęcony czas.